Czy wiesz, że aż 86% klientów jest gotowych zapłacić więcej tylko za lepsze doświadczenie z firmą? Nie za produkt, nie za jakość, tylko za sposób, w jaki się z nimi obchodzisz. To właśnie jest Customer Experience i o tym dziś porozmawiamy. Customer Experience, czyli doświadczenie klienta, to coś, o czym często nie myślimy, szczególnie w mniejszych firmach, bo myślimy sobie, mam dobry produkt, działam uczciwie, to wystarczy. Ale prawda jest taka, że klienci wybierają firmę nie tylko za to, co oferuje, ale jak się przy tym czują. Od pierwszego kontaktu, przez proces zakupu, aż po to, co dzieje się po sprzedaży. Każdy z tych momentów zostawia jakieś wrażenia. I właśnie te wrażenia budują lojalność albo sprawiają, że klient szuka kogoś innego i przechodzi do konkurencji. Co sprawia, że klient wraca, poleca firmę dalej i zostawia dobre opinie? Eksperci z KPMG, jednej z największych firm doradczych na świecie, opracowali model złożony z 6 filarów dobrego doświadczenia klienta. To nie jest teoria, to konkretne działania, które możesz wdrożyć nawet w małej firmie, bez wielkiego budżetu i całego działu obsługi klienta. Zaraz Ci je pokażę i wszystko wyjaśnię na prostych przykładach. Wiarygodność to coś, co może przesądzić o tym, czy klient w ogóle da Twojej firmie szansę. To absolutna podstawa. Jeśli mówisz, że zamówienie będzie gotowe w 24 godziny, to naprawdę ma być gotowe w 24 godziny. A jeśli coś się zmienia, klient powinien się o tym dowiedzieć wcześniej, a nie po fakcie. Chodzi o zaufanie. Klient musi wiedzieć, że mówisz jak jest i nie kręcisz, bo właśnie dlatego tak ważne jest to, jak Twoja firma jest postrzegana w internecie. Bo zanim ktoś do Ciebie zadzwoni, często najpierw sprawdza, co o Tobie mówią inni. Szuka opinii, patrzy na Twoją stronę, profil w Google i zadaje sobie jedno proste pytanie: czy mogę im zaufać? Dlatego warto zadbać o to, aby te pierwsze wrażenia były jak najlepsze. Nawet jedna pozytywna opinia może przechylić szalę i sprawić, że klient powie: dobra, spróbuję. A od tej jednej decyzji wszystko się zaczyna, bo później już tylko od Ciebie zależy, czy ta relacja przerodzi się w coś więcej niż tylko jednorazowe zlecenie. Rozwiązywanie problemów. W każdej firmie, prędzej czy później, coś może pójść nie tak. Coś się opóźni, coś nie zadziała, ktoś czegoś nie dopilnuje. To normalne. Pytanie nie brzmi, czy zdarzają się błędy. Pytanie brzmi, co wtedy robisz? Czy klient musi się dopominać, dzwonić, pisać, przypominać? Czy sam wychodzisz z inicjatywą? Czy udajesz, że nic się nie stało? Czy bierzesz sprawę na siebie i naprawdę ją rozwiązujesz? Bo z punktu widzenia klienta najważniejsze jest jedno: jak szybko i konkretnie reagujesz, gdy coś nie działa. Klient chce widzieć, że nie zostawisz go z problemem, że jesteś dostępny, reagujesz i nie chowasz głowy w piasek. Czasem wystarczy jeden telefon, jedna wiadomość z wyjaśnieniem. To robi ogromną różnicę.
Bo właśnie w takich sytuacjach klient widzi, czy naprawdę może Ci zaufać. I często to właśnie wtedy zapada decyzja nie o zakupie, ale o lojalności. Bo klient, który widzi, że potrafisz wyjść z trudnej sytuacji z klasą, to klient, który chętnie wróci. Oczekiwania. Większość rozczarowań klientów nie wynika z tego, że coś poszło nie tak, tylko z tego, że spodziewali się czegoś innego. Dlatego tak ważne jest, by nie składać obietnic, których nie jesteśmy w stanie dotrzymywać. Jeśli wiesz, że coś zajmie 2 dni, powiedz to jasno, a jeśli uda się szybciej, klient będzie pozytywnie zaskoczony. Odwrotna sytuacja działa dużo gorzej. Obietnica 24 godzin, a potem cisza lub opóźnienie to coś, co zostaje w pamięci i wpływa na ocenę całej współpracy. Warto pamiętać, że klienci nie oczekują cudów, oczekują jasnej informacji i dotrzymania słowa. A jeżeli dodatkowo dostaną coś więcej, choćby drobny gest, to działa na duży plus. To może być wcześniejsze wykonanie zamówienia, krótka wiadomość z podziękowaniem albo drobny bonus do zamówienia. Takie rzeczy nie kosztują wiele, a robią duże wrażenie, bo pokazują, że naprawdę zależy Ci na kliencie i że chcesz, żeby nie tylko skorzystał z Twojej oferty, ale też chętnie wrócił i polecił Cię dalej. Czas i wysiłek. Kontakt z Twoją firmą powinien być przede wszystkim prosty i szybki. Nie każ klientowi czekać 10 minut na połączenie, szukać kontaktu na stronie, a nie wypełniać skomplikowanych formularzy. Ułatw mu życie. Im mniej musi się napracować, żeby osiągnąć swój cel, tym lepiej Cię zapamięta. Pomyśl, ile razy sam spotkałeś się z sytuacją, gdy chciałeś coś załatwić, a na każdym kroku napotykałeś przeszkody. I jak to wpływało na Twoją ocenę firmy. Dostępność i prostota to dziś podstawa. Twoi klienci myślą dokładnie tak samo. Zadbaj, by mogli szybko znaleźć to, czego potrzebują i w prosty sposób z Tobą porozmawiać. Personalizacja to nie tylko kwestia poprawnego imienia w mailu, to dużo więcej. To pokazanie, że pamiętasz, co klient robił u Ciebie wcześniej, jakie ma potrzeby i jak możesz mu realnie pomóc. Dzięki temu klient czuje się ważny, a Wasza relacja nabiera prawdziwego wymiaru. Czy wiesz, kim jest Twój klient, co ostatnio kupił, czego może teraz potrzebować? Mówisz do niego personalnie, czy wysyłasz masowy komunikat do wszystkich? Klient chce czuć się zauważony. Lubi, gdy firma traktuje go indywidualnie, jak człowieka, a nie jak numer zamówienia. Na koniec porozmawiamy o czymś, co często wydaje się oczywiste, a jednak ma ogromne znaczenie. O empatii. To zdolność do zrozumienia emocji klienta, do wczucia się w jego sytuację. Gdy ktoś dzwoni zdenerwowany, nie zaczynaj od czytania regulaminów. Najpierw pokaż, że rozumiesz, dlaczego coś go zdenerwowało. Pokaż, że chcesz pomóc. Czasami wystarczy jedno proste zdanie, które pokaże, że jesteś po stronie klienta, żeby uratować relację i odbudować zaufanie.
Empatia buduje mosty. Dzięki niej klient wie, że jest traktowany jak partner, któremu naprawdę chcesz pomóc. Te 6 filarów możemy podzielić na 3 poziomy. Podstawowy, bez którego nie ma zaufania. Pośredni, który sprawia, że klient wraca, i wyróżniający, budujący emocjonalną więź z marką. Firmy, które działają świadomie na wszystkich 3 poziomach, mają klientów, którzy nie tylko wracają, ale z własnej woli polecają firmę dalej.